Dzisiaj siedzę tutaj z Martyną, która sprowadziła wymarzonego swojego Mercedesa CLA ze Stanów Zjednoczonych. Opowiedz nam, jak to wyglądało z Twojej perspektywy, co Ci się najbardziej podobało, co Cię zaskoczyło i dlaczego akurat my.
Zaczęłam szukać firmy, która sprowadzi mój wymarzony samochód. Szukałam na terenie Bydgoszczy firmy, która zajmie się sprowadzeniem Mercedesa. Miałam 3 podejścia do różnych firm, lecz w żadnej nie traktowali mnie poważnie ze względu na płeć. Aż trafiłam na BLK. Zadzwoniłam, rozmawiałam z panem Maciejem, który obszernie wyjaśnił mi, jak wygląda cały proces sprowadzania samochodu, jakie są koszta i jak wygląda w ogóle cała procedura. Po czym też bardzo fajnie spotkaliśmy się na terenie firmy. Jeszcze raz zostało wszystko już bardzo dokładnie omówione, także miałam na pewno poczucie bezpieczeństwa, że to nie jest firma krzak, że mogę im zaufać. No i co? I zaczęliśmy działać. Panowie założyli mi konto, na którym mogłam licytować auta. Wytłumaczyli mi oczywiście, jak to wygląda, jak to się w ogóle robi. No i tak to się zaczęło.
Wspomniałaś o tym, że nie byłaś traktowana poważnie ze względu na swoją płeć. Jesteś kobietą. Myślisz, że było to spowodowane tym, że mężczyźni, zakładam, pracujący w tamtej firmie, pomyśleli, że nie masz wystarczająco pieniędzy lub wiedzy na temat tego samochodu?
No takie miałam odczucia, nawet już w rozmowie przez telefon, jak panowie po drugiej stronie słuchawki słyszeli, że rozmawiają z kobietą, a no to już było takie dosyć silnie wyczuwalne to, że te odpowiedzi były takie zdawkowe, no takie zlewcze po prostu. Także tak miałam takie odczucia, że przez to, że jestem kobietą, to po prostu nie traktowali mnie poważnie jako klienta, czy to kwestia płci, czy kwestia, tak jak powiedziałaś, że kobieta nie ma kasy na samochód, no to już by było trzeba ich zapytać. No ale no tutaj BLK było jedyną firmą, która mnie faktycznie potraktowała jak klienta, nie patrząc na to, czy mają do czynienia z mężczyzną, czy z kobietą, więc no tu duży plus za to.
Widzicie, dziewczyny, nie musicie się tym przejmować, bo u nas każdy jest tolerancyjny i nieważne, czy jesteście kobietą, czy mężczyzną, zawsze otrzymacie to, czego potrzebujecie. A jak już mówimy o wymarzonych samochodach, Martyna zamarzyła sobie Mercedesa CLA, do którego miała pewne oczekiwania, ale teraz wygląda zupełnie inaczej niż Martyna chciała. Co o tym sądzisz? Jakie miałaś oczekiwania i co ci się najbardziej podoba w aktualnym samochodzie, który dla ciebie sprowadziliśmy?
To fakt. Samochód na początku miał być tylko i wyłącznie albo biały, albo czarny. Skończyło się na tym, że przyjechał samochód żółty. To też była sugestia mojego narzeczonego, że żółty fajny, będzie się wyróżniać. No i tak dałam się też trochę przekonać, aczkolwiek przy licytacjach podchodziłam głównie do samochodów białych albo czarnych. No i to jest taka rzecz w tym samochodzie, która faktycznie odbiega najbardziej od moich założeń, które na początku myślałam, że są mega sztywne i tylko taki. Ale finalnie jak dzisiaj zobaczyłam samochód na żywo, jestem zadowolona i myślę, że po małych poprawkach będzie się prezentować bardzo dobrze.
Jak już widzieliście reakcję Martyny na to auto, to jesteście pewni, że jest ona zadowolona z tego koloru, mimo że nie jest ani biały, ani czarny. Jeśli chodzi o wyposażenie, myślisz, że będzie ci się sprawdzało, bo jest to auto w automacie, a nie w manualu. I czy jest ono elektryczne, na gaz, na diesel? Jesteś w stanie nam powiedzieć?
Tak, jeżeli chodzi o wyposażenie auta, no to jest to auto w automacie. Także chyba bardziej wygodnie, chociaż ja cały czas mówiłam, że Mercedesy są tylko dla dziadków i że automaty też są <laughs> tylko dla dziadków. A tutaj nastąpiła taka zmiana i zmiana marki z BMW. Zobaczymy, czy to się sprawdzi, czy to była dobra decyzja. Tak, ale no jest to auto w automacie, jest to dwulitrowa benzyna, w środku skóry. No i co, wszystkie bajery, które mają teraz Mercedesy, nie? <laughs> Zobaczymy, jak to się sprawdzi już w trakcie użytkowania. Mam nadzieję, że będę zadowolona. No wizualnie jak na razie auto jest spoko.
Pamiętajcie, że dla kobiety najważniejsze są LEDy w środku Mercedesa <laughs> oraz kolor tego auta, który rzeczywiście miał być biały lub czarny, ale wyszło jak wyszło i Martyna jest przeszczęśliwa, że ma ten samochód. Jeśli chodzi o cenę, nie będziemy tego tematu poruszać, ale możecie zgadywać w komentarzach, ile to auto kosztowało. Podpowiedzią jest to, że kosztuje 40 tysięcy złotych mniej niż w Polsce, a ile kosztuje w Polsce? Możecie zgadywać po jego wyglądzie i zapraszamy do dyskusji w komentarzach. Ostatnią sprawą, którą możemy poruszyć, jest kwestia tego, dlaczego akurat od nas sprowadziłaś to auto. Czy była to tylko kwestia tego, że nasza firma zaakceptowała cię jako kobietę, tak jakby to było dziwne, czy jest to kwestia czegoś więcej, zaufania, pieniędzy, cen?
Od początku była kwestia takiego wzbudzenia zaufania, tak? I jasności całego procesu, jak to przebiega. To, że mogłam ten samochód licytować sama po założeniu tego konta, Tak by the way, to wylicytowałam samochód siedząc w pracy. <laughs> A też trzeba było się jakby zgrać z tym, że taka data, mamy taki samochód, licytacja odbywa się o takiej godzinie, tam też te samochody idą w kolejce, więc trzeba czekać na ten swój. No i sam jakby proces już samego tego klikania, licytowania, no to też fajne przeżycie. Polecam, mega radość, jak się uda taki samochód wygrać. No fajne jest to, że można samemu sobie wylicytować konkretny samochód. Tak, tutaj panom z firmy wysyłałam numery aukcji, żeby oni dla mojej pewności też sprawdzili samochód, czy jest wszystko w porządku z jego papierami, no czy ten samochód po prostu można bezpiecznie licytować, czy też lepiej sobie odpuścić i poczekać na jakiś inny. Więc spoko, no bo cały czas czułam się pod opieką, mogłam mieć 100 tysięcy pytań, zadzwonić no praktycznie o każdej rozsądnej, wiadomo, godzinie. Także w ciągu całego tego procesu czekania, licytacji, różnych moich pytań zawsze miałam tutaj panów do dyspozycji, odpowiedzieli chętnie na każde pytanie. No i co? No to sprawia, że też klient nie czuje, że nie wiem, jest problemem, zajmuje za dużo czasu, czy o Boże, znowu dzwoni z jakimś pytaniem. No tylko po prostu panowie są i działają, odpowiadają, pomagają. No i wszystko jest jak należy.
Czyli jak widzicie, w sumie u nas można sprowadzić auto totalnie od A do Z. Martyna jest jedną z nielicznych kobiet, które sprowadziły u nas samochód, bo były one tylko dwie i sprowadziły one naprawdę dowalone fury, więc to, że jesteście kobietą, nie oznacza żadnej tutaj dyskryminacji, nie wygonimy was, że macie mniejszą wiedzę, mniejszy budżet lub mniejsze umiejętności w prowadzeniu samochodu, a kobieta naprawdę może być lepszym kierowcą niż mężczyzna. Poruszyłaś też kwestię tego, że mogłaś samemu sobie wylicytować samochód, a to dlatego, że u nas w firmie możecie założyć własne konto brokerskie i możemy licytować za ciebie, wiadomo, jeśli nie chcecie, nie macie czasu, nie wiem, cokolwiek, ale jeśli chcecie, to samemu możecie też na spokojnie licytować, tak jak Martyna to zrobiła, siedząc w pracy, czekała na tą aukcję i wygrała. Ale wiadomo, wygrała takiego Mercedesa, więc jest na pewno zadowolona i będzie się nim miło jeździć.
Odnośnie tego, co powiedziałaś, że tylko dwie kobiety wylicytowały i tak dalej, że u was też można licytować auto albo samemu, albo oddać to w wasze ręce. Myślę, że to, że ludzie nie chcą, tudzież mają jakieś opory przed licytowaniem samochodu przez siebie, wynika ze strachu i lęku, jak to wygląda, że coś kliknę źle, albo że czegoś nie będę wiedział. Ja się też tego bałam, ale na spokojnie jest to do ogarnięcia i kobiety, nie bójcie się tego robić, <laughs> bo nie potrzebujecie do tego facetów.
Pamiętajcie też o tym, że jeśli się czegoś tak naprawdę boicie, stresujecie się licytować samemu, nawet baby, słuchajcie, <laughs> to możecie bez problemu do nas zadzwonić. Panowie tutaj z firmy odpowiedzą na wasze wszystkie pytania, poprowadzą was, a jeśli nie, to tu przyjedziecie, zobaczycie, jak to wygląda. Wszystko tak naprawdę zostaje wam wytłumaczone. Nie macie czegoś takiego, że okej, macie to licytowanie pod dom, to doprowadzenie auta po prostu pod dom. I jak widzieliście, auto Martyny to jest duży, żółty Mercedes CLA i bardzo często się słyszy, że są to auta dla facetów. Dlaczego akurat sportowy model? Czy skłoniło cię na przykład ilość koni, czy jakieś przyspieszenie? Co tak naprawdę spowodowało, że postanowiłeś kupić akurat ten samochód, a nie jakieś kolejne BMW, Audi albo Hondę?
<laughs> Przygoda od tego, że w ogóle zaczęłam się zastanawiać nad zmianą auta. Zaczęła się od tego, że chciałam kolejne BMW i miało być to BMW X6, więc tak jak powiedziałaś, chciałam SUV-a, tak jak faceci. <laughs> I też były poszukiwania tutaj tego modelu BM-ki, nie ze Stanów. No ale byliśmy, oglądaliśmy te samochody, jakby no budżet, a jakość tego samochodu i jego rocznik i tak dalej, no to tam coś mi nie zagrało. I tą X6 odpuściłam. No i szukałam innego samochodu, mówię, no jaki fajny, jaki fajny, może byśmy zrobili jakąś zmianę marki. No i tak zaczęłam rozglądać się po ulicach, jakie auto mi się podoba. No i tak jakoś mi to wpadło, to CLA. A mówię, no te Mercedesy, ja za tymi Mercedesami tak nie za bardzo. Mówię, no Mercedes, no to dla starszego pana, a jeszcze w automacie. No mówię, no nie, no ale no w sumie to CLA, jak jedzie to po tej ulicy, no to mówię, no jedyny taki Mercedes, to jak patrzę, no to mówię, fajny. No i tutaj zaczęłam przeglądać te Mercedesy w internecie. No ceny akurat takich modeli z takim silnikiem i wyposażeniem no były lekko zabijające u nas na tą chwilę. No i tak mi się urodził pomysł, że a może ściągnę taki samochód ze Stanów. Gdzieś tam chodziły takie głosy, że o, ze Stanów to zawsze jest taniej, że on jest lekko, lekko uszkodzony, ale że jest duża różnica i to i tamto. Mówię, dobra, spróbuję, nigdy tego nie robiłam, jeżeli tego nie zrobię, to się nie dowiem, czy tak jest, czy tak nie jest.
No i jak już było założone konto na portalu licytacyjnym, no to faktycznie już szukałam tylko i wyłącznie CLA. Wiedziałam, że ten samochód chcę, też długo chodziłam, gadałam o to CLA, CLA. Już tak samo się uwzięłam na ten model, wiedziałam, że to musi być konkretnie ten, nie patrzyłam na przykład na C-klasy, nie patrzyłam już na inne BM-ki. Wiedziałam, że po prostu chcę na 100% ten samochód i musi to być CLA. No i tak chciałam, tak wylicytowałam. Mam nadzieję, że ten samochód się sprawdzi. Nie zmieniam często samochodów, więc mam nadzieję, że ten też zostanie ze mną przez kilka lat. I co, po nim zobaczymy, czy wrócimy do BMW, czy zostaniemy przy Mercedesach.
Więc teraz trwa oficjalny test Mercedes versus BMW i sprawdzimy, czy Martynie będzie się sprawdzał ten samochód.
Tak.
Mercedesy mają dosyć dobrą żywotność, nie wiem jak BM-ki, ale za parę, może 10 lat albo 5 opowiemy Wam, jak to wyglądało tak naprawdę i czy ten samochód Martynie się sprawdził, czy jeździł, czy szybko się popsuł, czy wolno.
Oby nie.
Chciałam się Cię jeszcze zapytać, czy jakbyś miała sprowadzać jeszcze jedno auto ze Stanów, wybrałabyś naszą firmę, czy próbowałabyś gdzie indziej z czystej ciekawości lub byś kierowała się właśnie bezpieczeństwem, które już tutaj otrzymałaś, no bo twoje auto stoi u nas na podjeździe już. Także czym byś się kierowała, czy byś wybrała nas, czy byś w ogóle próbowała z Polski ściągać, czy byś chciała ze Stanów, może z w ogóle innego państwa, nie Stany.
Myślę, że przy kolejnym samochodzie, który chciałabym sprowadzić ze Stanów, na pewno wybrałabym BLK. Wiem już, jak to działa, wiem, jak działają panowie, taka współpraca mi na pewno odpowiada. No jedyny minus, bo zawsze jakiś jest, no to to, że na ten samochód trzeba trochę poczekać. Ale wiadomo, ma długą drogę do przebycia, trzeba się uzbroić w cierpliwość dla takich niecierpliwych, trochę jak ja. To jest to trochę kłopotliwe, no ale było warto czekać na ten samochód. Już się nie mogę doczekać, aż stanie u mnie pod domem. <laughs>
To auto przyjechało aż z Kalifornii i Martyna musiała na nie czekać prawie 3 miesiące, albo nawet ponad 3 miesiące. Patrząc na to, że poprzednie firmy jej cały czas odmawiały, a auto płynęło z Kalifornii, to tyle czasu upłynęło, że Martyna jak usłyszała, że to auto jest u nas, to przyjechała tutaj dosłownie w 10 minut, 100 na godzinę i nie mogła dosłownie wytrzymać napięcia. Przyjechała, to skakała z radości i się cieszyła, jak już widzieliście na poprzednich pewnie ujęciach.
Także jeśli chodzi o nas, możecie u nas bezpiecznie sprowadzić te auta. Jeśli chodzi o zaufanie, Martyna nam zaufała po paru nieudanych próbach tak naprawdę w innych firmach, co też bardzo nas cieszy, że jednak tym razem się jej udało, ze względu na to, jak była potraktowana w poprzednich firmach.
No i to już była taka historia z poszukiwaniem kogoś, kto mi to auto sprowadzi, że szczerze, że chyba gdyby nie wy, to chyba odpuściłabym temat sprowadzenia już auta ze Stanów. Także to był już taki ostatni strzał. Może chyba bym szukała auta w Polsce. A jednak fajne jest to przeżycie, fajne doświadczenie. No i fajna fura, nie?
Czy przy wyborze auta, a bardziej przy wyborze miejsca, z którego chcesz sprowadzić ten samochód, kierowałaś się tym, że na przykład modele ze Stanów Zjednoczonych mają trochę inne wyposażenie? Czy totalnie cię to nie interesowało i zależało ci tylko na modelu i tej bardziej atrakcyjnej cenie, no bo jednak te auta są w bardziej atrakcyjnych cenach po sprowadzeniu przez ich czasami uszkodzenia, czasem przez ich stan, rocznik i tak dalej. Czy kierowałaś się właśnie czymś, co szczególnego ma ten samochód, takie jak na przykład mówiłaś, że automat dla dziadków, coś, coś? Czy na przykład kierowałaś się typowo modelem, że musi być taki, bo taki się uparłaś i taki chcesz?
Musiał być taki, bo się uparłam, bo taki chcę, aczkolwiek u nas w Polsce ogłoszenia na tych znanych platformach, tam były CLA, ale 90% tych samochodów było z mniejszym silnikiem. Tutaj mamy dwulitrową benzynę, w serii mamy 221 koni. Trochę coś tam będzie do podkręcenia, to już będzie, myślę, mam nadzieję, że będzie fajnie. No bo co, większość CLA na naszym polskim rynku, no to miały silnik 1.6, no to nie oszukujmy się, no nie jest to jakiś demon prędkości. No i co? No i tym się kierowałam, a jednak w Stanach no to wszystkie auta, które były przeze mnie licytowane, no to właśnie była dwulitrowa benzyna. No i no co, no to był też taki wyznacznik tego, żeby to auto sprowadzić jednak ze Stanów, no bo to no, dużo większy wybór akurat w takiej konfiguracji tego samochodu. U nas też bardzo dużo Mercedesów CLA to były modele w kombi, które tutaj u mnie też kompletnie odpadały.
Także no i ten silnik i ten konkretny model samochodu to musiało być. Było tego dużo większy wybór w Stanach. No, następny samochód chyba też będzie ze Stanów, tak mi się wydaje.
Czyli krótko mówiąc, podkreśliłaś to, że zależało ci na silniku dwulitrowym oraz na większej ilości koni. To znaczy, że lubisz jeździć szybko, rozumiem, i lubisz szybką jazdę, dlatego ten Mercedes taki sportowy. Czy jest to kwestia przypadku i po prostu sobie tak upatrzyłaś, bo wiesz, bo to popularne, modne czy coś?
Nie wiem, czy mogę mówić, <laughs> tak. No, ja też wiem, że to nie jest Mercedes AMG już typowo z odpowiednią mocą. Bo tak lubię czasem trochę depnąć. Lubię, jak samochód ma moc po prostu, że czuję się bezpiecznie przy wyprzedzaniu.
Mhm.
Wiem, że no to nie jest jeszcze samochód, który jest moim szczytem marzeń, bo na te marzenia jeszcze trzeba będzie trochę popracować, ale już mamy jakiś krok dalej. Także tak, no czasem no lubię szybciej sobie pojechać, oczywiście zgodnie z przepisami,
Jak zawsze pamiętajcie.
jak zawsze.
Często się mówi, że w Stanach Zjednoczonych, że w sumie ze Stanów Zjednoczonych przypływają do nas auta zniszczone, gruzy, wywalone poduszki, zniszczone opony, zniszczony lakier cały. W ogóle auto tak naprawdę do kasacji. I faktycznie zdarza się tak, ponieważ aktualnie na podjeździe mamy również taki samochód, który tak naprawdę w Polsce każdy mechanik by powiedział, że nawet nie opyla się naprawiać tego. Ale jeśli chodzi o twojego Mercedesa, czy jesteś w stanie nam opowiedzieć coś o jego stanie? No bo myślę, że jak na taki drogi samochód, który miał atrakcyjną cenę, to powinien mieć jakieś bardzo duże uszkodzenia, a z tego co widziałam, takowych nie ma.
No tak by się wydawało po takich zewnętrznych oględzinach, jak zjechał nam tutaj z kontenera. Ja też nie ukrywam, patrzyłam na to, żeby te uszkodzenia w samochodzie nie były nie wiadomo jakie, bo też zależało mi na tym, żeby to było auto takie w miarę szybko do naprawy, tak? Że jak już czekam na niego tyle czasu, zanim on przypłynie do mnie, go już będę miał siebie na podwórku, to żeby ta naprawa też była w miarę taka szybka.
Mhm. Mhm.
A wracając jeszcze do tego, czy CLA jest modne, jak tak powiedziałaś o tych licytacjach, że niektóre motocykle za $25 można wylicytować i tak dalej.
Mhm.
To faktycznie muszę powiedzieć, że do tych Mercedesów akurat w tym czasie, kiedy ja je licytowałam, podchodziło bardzo dużo ludzi. Czasami mamy licytację no czegoś właśnie, co idzie tam za te 25 dolarów powiedzmy, no to jesteś jedyną osobą, która licytuje, twoja ta oferta jest najwyższa, no dostajesz ten sprzęt i go masz. A tutaj faktycznie były licytacje, no, gdzie klikało tam sporo ludzi, dlatego te ceny też się podbijały i no, dużo aut odpadło, no bo już osiągało taką cenę jak u nas w Polsce albo i nawet wyższą, no gdzie to się mijało z celem, tak, żeby zapłacić tyle samo, jeszcze na ten samochód czekać, jeszcze żeby go naprawiać, no to tutaj to nie szło ze sobą w parze. Uszkodzenia w tym aucie, no to tutaj mamy głównie zawieszenie. Też zobaczy już mój narzeczony mechanik w domu, jak wjedzie ten samochód na warsztat, co tam mamy dokładnie do roboty, no ale z tego, co tutaj nam rzucił na pierwszy raz, jak tutaj zobaczył już to na żywo, no to mamy wahacz do wymiany, półoś. Zobaczymy po prostu, jak rozbierzemy, ale no, wygląda na to, że nie są to duże uszkodzenia, nie są to jakieś super mega poważne rzeczy. No i też przede wszystkim nie pochłoną kolejnych jakichś tam środków do naprawy. Także powinna być to naprawa w miarę szybka i w miarę też przystępna finansowo. Także mam też nadzieję, że szybko wyjadę nim w końcu na drogę.
Po tylu miesiącach czekania Martyna, okazało się, że w sumie jej samochód jest uszkodzony, ale tak jak mówiłam, nie jest to auto do kasacji, nie jest to auto, które będzie trzeba naprawiać kolejne 2-3 miesiące, które będzie trzeba od nowa całkowicie lakierować, wymieniać drzwi i tak dalej, bo w poprzednich naszych filmach i pewnie w przyszłych naszych filmach będziecie mogli zobaczyć auta, które nadają się praktycznie do śmietnika i trzeba im wymieniać praktycznie wszystko, od foteli po jakieś pasy, zawieszenia, maski, silniki. Tak samo jak w naszym Lucidzie się okazało, że miał uszkodzony silnik, no a tutaj na pierwszy rzut oka jest wszystko ok. Jedynie jest problem z zawieszeniem, kilka części trzeba wymienić, ale tak jak Martyna powiedziała, jej narzeczony się tym zajmie, bo ma po prostu za darmo to, <laughs> teoretycznie.
Tak, jeszcze powiem, że już nie wiem, czy wy widzieliście, ale podłączyliśmy akumulator, który tam jeszcze żył. Odpaliliśmy ten samochód, także odpala, działa.
Nawet zjechał z lawety własnym silnikiem.
Tak, zjechał z lawety, nic nie zostało uszkodzone podczas rozładunku, to też wyglądało strasznie, ale wszystko było w porządku, fura odpalona. No i co, dzisiaj będziemy zabierać Mercedesa już do domu i co? No i działamy.
I czekamy, aż jej narzeczony naprawi i czekamy też na informację jakąś zwrotną. I teraz jak będziecie widzieć u nas w mieście żółtego Mercedesa CLA, to będziecie pewni, że za kółkiem jest ona. I po prostu uważajcie, a bardziej podziwiajcie, bo jest to naprawdę przepiękny samochód, jest to sportowa, taka sportowa dosyć fura i co jest ciekawe, jest w nim kobieta, która została spławiona w wielu firmach. Dlatego jeśli też macie takie obawy lub mieliście taką sytuację, to zapraszamy też do nas. Teraz czekamy na akcyzę, którą my się zajmujemy, czyli my zajmujemy się opłaceniem tego podatku akcyzowego. Oczywiście Martyna dostanie na to fakturę, dostanie rachunek za auto i wszystkie niezbędne dokumenty. I dokumentami zajmujemy się my, tak żebyście wy nie mieli odpowiedzialności, żebyście byli bezpieczni i żebyście po prostu mieli łatwiej, no bo nie chodzi o to, żeby sobie utrudniać, a to jest nasza praca. Po otrzymaniu wszystkich dokumentów Martynie zostanie tylko zrobić przegląd techniczny oraz zarejestrować samochód w Urzędzie Miasta.
Także jak widzicie, cała papierologia leży po ich stronie. To też jest duże ułatwienie. Ja papierkowych spraw nie lubię, nie lubię tego załatwiać, nigdy nie mam pewności, czy zrobię to dobrze, czy źle, także tutaj też kwestia wszystkich dokumentów, opłacenia ich dobrze leży po stronie firmy. No ja muszę tylko samochód zarejestrować i tyle.
Podsumowując, Martyna jest chyba zadowolona z tego. Jedyne, z czego nie jest zadowolona, to z czasu oczekiwania na ten samochód, bo niestety na taką rejestrację będzie musiała jeszcze poczekać. Myślę, że maksymalnie miesiąc czasu, ale to jeszcze się okaże, zależy w jakim tempie to wszystko pójdzie, bo to różnie bywa. Ale wszystko się zgadza zgodnie z jej oczekiwaniami, dlatego jest zadowolona i mam nadzieję, że jest zadowolona też z naszych usług, ale z tego, co mówiła, jest zadowolona. Tak samo jak podkreślała, że my się zajmujemy papierologią, ponieważ ona nie lubi tej papierologii, dlatego my jej w tym pomagamy i pomożemy każdemu z Was. I nie bójcie się do nas napisać, zadzwonić, jeśli mieliście sytuację podobną do Martyny. I zapraszamy Was do sprowadzania u nas samochodów. Dziękujemy, Martyna, za rozmowę i mam nadzieję, że widzimy się jeszcze w jakichś filmach, jak będziesz sprowadzać kolejne Mercedesy.
Na pewno do Was przyjadę pokazać już całkiem sprawny jezdny samochód, jak już będzie zrobiony na gotowo, na pewno Was odwiedzę. No i przyjadę moim Mercedesem.
Jak Martyna przyjedzie swoim Mercedesem, to dajcie znać, czy byście chcieli z tego jakąś króciutką rolkę, w której pokazujemy, jak ten Mercedes końcowo wygląda, jak został wykończony, jak zostało zrobione to zawieszenie, o którym Martyna wspominała i oczywiście jak wygląda nasz kierowca za kierownicą. Wielu facetów będzie mogło Martynie pozazdrościć takiej fury i jak będzie dawać gazu na światłach, to też myślę, że szczena im opadnie.
Tak, także do zobaczenia na światłach, panowie.
Uważajcie!